Elementy mojej wolności to możliwość zmiany.
Możliwość wyboru, to ona sprawia, że codziennie jestem w stanie robić coś innego.
Dla mnie wolność to jest taki brak presji i to na pewno jest elementem mojej wolności. Taki głęboki oddech.
Możliwość decydowania o sobie i życie na własnych zasadach.
Bezkompromisowość, doza dzikości i sądzę, że nowo odkryte połączenie z naturą, do której coraz częściej się udaje, żeby znaleźć ukojenie i inspirację.
Dla mnie wolność to jest taki głęboki oddech. Zazwyczaj go łapię u siebie na Mazurach, właśnie galopując po lesie.
Życie po prostu pełną piersią, nawet pod prąd, ale na swoich zasadach.
Elementy wolności to przede wszystkim kolory, bo one sprawiają, że czuję się w 100% wolna.
Chciałabym i marzyłabym o tym sobie, żeby każdy z nas, każda kobieta, która jest w sytuacji, która nie jest dla niej dobra, miała odwagę, siłę do tego, żeby to zmienić.
Dla mnie wolnością jest też to, że stawiam na siebie i realizuję się w innych kierunkach niż tylko na przykład macierzyństwo.
Najbliżej mi do wody, to ona zawsze koi i sprawia, że czuję się najbliżej z naturą.
Ogień bez powietrza nie istnieje, a powietrze to jest wolność.
Robimy tak, żeby czuć się wolne jak najczęściej, bo to jest przepiękne uczucie i nie warto z niego rezygnować.
Najlepsze.